Moje wrażenia na razie są e, bardzo pozytywne, bo jest bardzo dużo ludzi. E, ludzie podchodzą rozmawiać, chcą się dużo dowiedzieć, a że ja mam zacięcie edukatorskie, uczę na akademii i bardzo to lubię, to bardzo mi się podoba.
Dla mnie najważniejsze jest to, że te eventy są, że coraz więcej myśli się o user experience, o doświadczeniu użytkownika, o usability.
To, co podobało mi się na konferencji, to taka zauważalna dojrzałość samych projektantów i co za tym idzie, jak zakładam też rynku, że przestajemy skupiać się na pojedynczych feature'ach czy jakichś ozdobnikach, zaczynamy się skupiać na tym, co jest istotą projektowania, czyli rozwiązywanie problemów biznesowych.
To jest niesamowite, że tylu ludzi jest, przychodzi i tak się angażuje w tą społeczność. Niesamowite jest to, jak dużo, jak ciekawych informacji przekazujemy sobie, e, jakimi doświadczeniami się dzielimy, jak się nawzajem inspirujemy i to wszystko w takim ro-, niemalże rodzinnej atmosferze. I to jest coś, co można zaznać tutaj. Szczerze powiedziawszy, jestem po raz pierwszy na W W D na Pradze, po raz pierwszy, kiedy to organizuje S W P S, który zresztą uważam, że odwala niesamowitą robotę. E, jestem naprawdę zaskoczony. To jest piękne, co widzimy tutaj. Ludzie przychodzą, uczą się, notują, e, robią zdjęcia w trakcie. Fajnie, super, podoba mi się. Na pewno będziemy tutaj za rok.
Każda prezentacja była bardzo fajna i ciekawa. Szczególnie druga mi się podobała a propos typografii i a propos layoutów. To było coś naprawdę, coś naprawdę fajnego i to dla mnie takiego nowego, można powiedzieć. Więc fajnie, że się mogłem rozwinąć w tym kierunku.
Byłam w zeszłym roku i w tym roku jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym, że jest tyle praktycznych wskazówek. W tym roku też zaczęłam pracę w firmie, gdzie projektuję aplikacje mobilne, więc jakby w zeszłym roku jeszcze tego doświadczenia nie miałam, a teraz bardzo czułam to, o czym rozmawiają nasi prelegenci.
Dlaczego warto tu przychodzić? No ja chociażby w zeszłym roku wygrałem wejściówkę na U X Poland, to jest jedna taka rzecz, ale po drugie, no fajnie jest dowiedzieć się od ludzi czegoś nowego i poznać ludzi i to jest najfajniejsze zawsze w kuluarach też.
Jestem tutaj pierwszy raz, bardzo się cieszę, że w ogóle jestem. Pracuję dla bardzo dużej korporacji międzynarodowej i powiem szczerze, że dopiero co zaczynamy tworzyć taką grupę związaną z User Experience u nas w Polsce.
I myślę, że to jest świetne miejsce na to, żeby się zapoznać z ludźmi z branży. Wszystkim będę bardzo polecał e, warsztaty, które odbyły się dzisiaj od trzynastej do szesnastej, bo to, co się tam działo, to naprawdę eksplozja. Ja brałem udział w warsztatach e, z Google e, Glassami. Bardzo polecam, jeżeli jeszcze będziecie w przyszłym roku organizować podobne warsztaty, na pewno się wybiorę.
To jest bardzo ważne, żeby zrzeszać e, społeczność U X-u. E, bardzo, bardzo podobała mi się idea tego, że to jest zamknięte w obszarze jednego tematu.
Można pogadać po prostu właśnie co kto robi, jak to robi, co się dzieje w branży i to jest bardzo fajne, bo tak normalnie nie ma na to czasu, a raz do roku jest ten W U D i wszyscy się spotykamy, gadamy. Fajnie, jest na to czas.
Bardzo fajnie, bardzo interesująco. Myślę, że za rok również przyjadę.
Jest zaskakująco dużo ludzi znowu, e, także myślę, że też lokal nie był przygotowany na, na taki, taki tłumny najazd, ale to fantastycznie. Znaczy, że ludzie się dobrze po prostu bawią z nami. Spełniamy swoją misję. Chcieliśmy edukować nie tylko osoby, o, które już zajmują się U X-em, ale też osoby, które są w tym nowe, które dopiero wchodzą albo które właśnie na przykład pracowały z agencją, ale same nie bardzo, nie bardzo się, nie bardzo się orientują w tym temacie. Na razie nie planujemy nic, ale myślę, że w następnym miesiącu po prostu usiądziemy i zaczniemy, zaczniemy pracę po prostu nad, nad kolejną edycją, żeby była jeszcze lepsza, jeszcze większa. Um, prawdopodobnie trzeba będzie wybić, e, dziurę w ścianie auli, żeby więcej osób się zmieściło, ale trudno, o-, ogarniemy to jakoś.
Liczymy na to, że w przyszłym roku będziemy mieli kolejne nowe niespodzianki dla Was. E, może jacyś goście zagraniczni, na pewno warsztaty, na pewno tak jak w tym roku mentorzy, e, może jakieś nowe eksponaty na interaktywnym e, kawałku naszej ekspozycji. No co my tu będziemy nagrywać? Tak się utyrlaliśmy, że ja już mam dosyć. Chcę iść na after, chcę pójść spać, chcę się napić piwa, którego nie lubię. Dzisiaj się napiję. Także jednym słowem, zapraszamy za rok.